Tak wtedy było. Będziecie wszystko widzieć, gwarantuję, dlatego że żar zostanie pociągnięty za chwilę. Wchodzę pierwszy raz na żar i zrobię jeszcze jedną próbę. Zrobię jeszcze jedną próbę. Uwaga, uwaga. Robimy ja, tu jest wejście, sorry. Się zapędziłem. Dobra. I teraz chodzimy za mną. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. I teraz robimy. Uwaga. Pierwsze przejście jest szybkie! Jedziemy!
Look at my king all dressed in red.
Pamiętajcie! Pamiętajcie! Jedno przejście! Jeszcze jedno przejście! Okej. Teraz my tu zrobimy pałę. Można robić obroty, za chwilę będziemy kłaniać. Ludzie, którzy są za mną, ludzie, którzy są za mną, powtórzą to, co ja. Już poczekamy na to. Teraz, kochani, ten moment, kiedy Sławek wziął buty. Prawda? O, idziemy dalej. Się. Bieganie po żarach ma się zamienić w spacer. To zrobić nie rób od razu, tak jak robi to Sławek, tylko po prostu krzesło. Balon, okej? Ostatecznie ma to się zamienić w spacer. Ciemny i czarny. Jeżeli mamy dobrą szybkość, poświęcimy na to więcej czasu. Natomiast zobaczymy, czy nam się będzie włączało. Coś tutaj ci się jara.
No tak. Zdzisław. Radzio ze Szczecina.
Pamiętajcie, że jak chodzimy po żarach, to stajemy na czerwonym, okej?
Słuchajcie, czuliście kiedyś zapach opiekanej kury? Albo jak wam się przypaliły włosy na ręce? Ja właśnie tak czuję po moich stopach.
Patrz, gość czuje coś takiego, ale staje z powrotem na początku dywanu i kolejny raz chodzi, nie? Wszystkim gratuluję! Szczerze wszystkim gratuluję! Byliście doskonałą grupą do pracy. Frekwencja po prostu jest powalająca. Ale ostatni raz powtarzam, to jest wasza jazda. Jeżeli ktoś wchodzi, to wchodzi.
Tomku E.